Wędrowcy po górach, zwłaszcza zimą, czasami mają taką przygodę, że wpadają w przepaść. Zależy jaka jest. Czy wypełniona śniegiem, czy skałami tylko nagimi. Jeśli ta przepaść się nie zamknie i wyprawa była zbiorowa, wpadł jeden, a dwóch, trzech jeszcze jest obok, to jest pewna sztuka, by wydobyć tego człowieka z zapaści. Jego kondycja jest kondycją bezsilności. W ten sposób jedni ratują drugich, jeśli mają środki do tego i umiejętność. Otóż kondycja duchowa grzesznika jest jak tego, który wpadł w przepaść i sam się wydobyć nie może. Łatwiej wydobyć grzesznika z zapaści w górach, niż wydobyć grzesznika z jego sytuacji grzechowej, by się uświęcił. Matka Najświętsza ma sprawność przyjętą od Boga, niezwykłej skuteczności wstawienniczej, mądrości uprzedzającej, miłości ratującej. I Matka Najświętsza, która jest dla grzeszników akuszerką życia duchowego i świętości, wydobywa ludzi z duchowej zapaści, z tego, co jest ich codzienną beznadzieją. Gdyby się do niej zwracali wszyscy nałogowcy, przymuszeni okolicznościami, którzy nie mają władzy nad sobą, już niewiele mogą, bo wiele muszą, nie zależą od siebie, albowiem są zniewoleni, gdyby ci wołali do Matki Najświętszej, mogliby doznać od niej uratowania. Matka Boża, niepokalane poczęcie i niepokalanie poczęta jest boską niezwykłością daną światu w dziele stworzenia. Matka Najświętsza jako stworzenie jest tak wzniosła, że już bardziej nie można jej przewyższyć jakiekolwiek inne stworzenie w dziejach stworzenia. Ona jest szczytem stworzenia Bożego. Nie jest jak Bóg, choć jest Matką Boga. Nie jest nieskończona, bo stworzona, ale jest dla nas niepoliczalna.
Ludzie w świecie szukają piękna, a gdy je gdzieś spotkają, są zachwyceni, zdumieni. Matka Najświętsza w swej najświętszości ma też z tego wynikającą własną najpiększość. I można się zdumiewać jej niezwykłością, jako taką, która jest darem od Boga. Bo choć z rodu ludzkiego Pan Bóg ją uchronił i nie odziedziczyła grzechu pierworodnego, czyli niepokalanie poczęta, bo ponieważ jest matką Boga, to ujawniła siebie w Lourdes, nazywając siebie niepokalanym poczęciem. Niepokalanie poczęta to cecha, a niepokalane poczęcie to istota. Istota zaistnienia. To cecha, którą jest nazywany Duch Święty, trzecia osoba boska, która pochodzi od Ojca i Syna, a to pochodzenie jest odwieczne. Bo trzy osoby boskie są sobie równe, nieskończone, współmiłujące. Miłość, która jest Bogiem, która pochodzi od Ojca i Syna, jest Bogiem. Miłość między Ojcem i Synem to Bóg, Duch Święty. Jeden Bóg w trzech osobach. Tajemnica nieprzenikniona, można się tego nauczyć na pamięć, przypatrywać się temu z tej i owej strony, ale któż pojmie Boga? To jest dopiero zachwycające piękno i niezwykła miłość, która jawi się w Bogu. I na wzór miłości Trójcy Przenajświętszej Bóg dał nam miłującą matkę swojego Syna, aby wielu przeszło przez życie na jej wzór, za jej wstawiennictwem, przez wspomożenie modlitw własnych modlitwą jej, by być dostarczonym jej miłowaniem Synowi Bożemu, który daje odpowiedź łaskę boską, która ona przekazuje swoim umiłowanym, a ułomnym dzieciom, aby jednak ludzie zostali doprowadzeni do świętości i za jej przyczyną mogli dojść do Boga bez grzechu.
Grzech to problem, to zapaść, a za przyczyną Matki Najświętszej można doznać procesu oczyszczenia i uświęcenia i pójść do Boga bez grzechu, bez oddzielenia się duchowego od tego, który jest naszym źródłem i przeznaczeniem. Ku temu trzeba i Tobie zmierzać, by i Twoje życie było upragnieniem miłości niestworzonej, nieskończonej, która ma być Twoim udziałem z nadania łaski Bożej i inaczej być nie może. Dlatego z powodu takiego obdarowania masz powód do śmiałości w prośbach i w oczekiwaniach u Boga. Masz powód do tego, by się nie lękać i nie zrozpaczyć, i nie zasmucić, i nie potępić siebie, bo nad grzech Twój, nad zapadlisko Twojego upadku, nad to wszystko jest boska hojność, która gładzi grzech grzesznika, oczyszcza, uświęca i wynosi, zabiera mu jego historię bogobójstwa w sobie i daje mu nie historię, która jest przebrzmiewaniem, ale daje wieczność, która jest bieżącym trwaniem, wieczność przebywania z Bogiem i radowania się Nim. Oto piękno, oto Bóg mądrość i miłość. Taki Bóg Tobie się daje, abyś był łaski pełen również jako Matka Najświętsza od początku, tak byś Ty był pełen łaski Boga u kresu ziemskiego i w spełnieniu wiecznym. Niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny zawsze Dziewicy jest wyniesieniem jej, wybraniem i uposażeniem dla celu najwyższego. Syn Boży postanowił przyjść na ziemię w ludzkich warunkach z ziemskiej kobiety. Dlatego ta wybrana do macierzyństwa Bożego została uprzedzona łaską, uchroniona od niej, a ona też przyjęła pełnię mocy Bożej Już nie w trudzie walki, ale w radosnej wierności, w miłującym trwaniu całe swoje życie oddała Bogu i żyła dla Niego i ze względu na Niego. Tak i w jej życiu dokonało się to, o czym mówił święty Jan od Krzyża, że świat nie jest wart jednej myśli, bo wszystka się ona należy Bogu, tak wszystkie myśli Maryi, wszystkie wyobrażenia i wspomnienia, wszystko z jej istnienia było dla Boga i ze względu na Niego. Oto wzorzec człowieczeństwa do odtworzenia w Twoim istnieniu, tak by Twoje myślenie, pragnienie i działanie było dla Boga bez warunków wstępnych, w całkowitości i w wysiłku, którego sobie nie będziesz żałować. Są bowiem takie okoliczności, kiedy się już nie trudzisz, od siebie nie wymagasz, ulegasz słabości, niemożności i temu, co sprawia, iż idziesz w stan spoczynku, zaniechania, wycofania. To są granice Twojego heroizmu. Matka Najświętsza za granicę dla swojego działania miała tylko wolę Boga. Wola Boga jest obramowaniem jej istnienia. Dalekie to było obramowanie od jej centrum przebywania, ponieważ to jej obramowanie pełnienia woli Bożej było nieskończonością służby i miłości, a nie ograniczeniem w funkcjonowaniu. Módl się dla siebie o taką wielkoduszność, by cię zło nie załamało, grzech nie wycofał z miłości, byś się nie załamał jako zgorszony i zrezygnowany. Proś Boga o Twoje podobieństwo do Matki Najświętszej, aby moc Boża przez jej przyczynę stała się Twoim udziałem i Twoim zwycięstwem. Pan Bóg dał Matkę Najświętszą niepokalanie poczętą, aby i w Tobie rozpoczęło się niepokalane poczęcie, które bierze się z rozgrzeszeniem i dalsze trwanie w tej niepokalaności, która jest sprzeciwieniem się okazji do zła i trwaniem w łasce, a nie w grzechu. Święci w niebie wreszcie są rozgrzeszeniem.
Poczęci do niepokalaności życia świętego. I to jest również Twoje przeznaczenie, aby zapaść Twojej kondycji grzechowym, grzechowej była historią przebrzmiałą, o której pamiętać się nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminą, a wszyscy będą wszystkimi we wszystkich. Wszyscy osiągną i spoczną swoje dopełnienie w Panu Bogu. Jest komu się przypatrywać, jest się kim zdumiewać, jest czekać na, jest sens czekać na triumfujący ratunek od Boga.